Witam Was w kolejnym filmiku. Nagrywam ten filmik już któryś raz, więc jak teraz mi się nie uda, to chyba się już poddam, bo <laughs> już naprawdę nie mam siły nagrywać kolejny raz. Dzisiaj, jak widzicie, chcę Wam pokazać parę rzeczy yy, takiej chemii. Zaczynajmy, bo na pewno znowu ktoś mi przeszkodzi. Pierwszą rzeczą będą yy, kulki z Brefa. O tych kulkach yy, mówiłam Wam, yy, jak pokazywałam plastry z Domestosa. Powiem Wam, jak wyszły na samym początku, były super. Teraz naprawdę szybko się wypłukują, nie pachną tak, jak pachniały, więc nie będę dużo tutaj mówić. U mnie kosztują cztery siedemdziesiąt. Ja osobiście wolę plastry, teraz te z Domestosa, więc jeżeli ktoś chce spróbować, to proszę bardzo, <laughs> ale ja ich nie polecam. Następną rzeczą, szybko jedziemy, jest Air Spa Power Wasza płyn do mycia podłóg. Pachnie rewelacyjnie, siedemset pięćdziesiąt mililitrów kosztuje akurat u mnie cztery dziewięćdziesiąt. Jest to płyn do wszystkiego, do kafelek, do mycia podłóg. Ja nawet często biorę sobie miseczkę, ściereczkę, nalewam trochę płynu i przecieram meble. Pachnie rewelacyjnie, naprawdę rewelacyjnie. Następną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, są chusteczki z Lenora. Są to chusteczki, które wkładamy do szafki, do ubrań. dwadzieścia pięć sztuk kosztuje u mnie akurat jedenaście pięćdziesiąt. Naprawdę są rewelacyjne. Po otwarciu pudełka, y, potem zawijam je w woreczek, szczelnie zamykam i a taka jedna chusteczka starcza na dwa trzy tygodnie, nawet czasem na dłużej. <laughs> To zależy, który zapach. Naprawdę polecam je, pachną tak jak płyny do płukania. Jeszcze jak używamy takiego samego płynu, to rewelka. Wkładamy je tutaj do ubrań, do szafek, do torby yy, treningowej, do biurka. Naprawdę rewelacja. dwadzieścia pięć sztuk, jedenaście pięćdziesiąt u mnie. Następną rzeczą są te tabletki Aston, Astonisa. Są to angielskie tabletki do wybielania. Są to tabletki, wrzucamy tabletkę, on działa tak podobnie jak Vanish. Wrzucamy tabletkę do pralki razem z proszkiem, a u mnie kosztuje sztuka złoty pięćdziesiąt i powiem Wam, naprawdę przywraca biel. Jeżeli będziecie mieć okazję do wypróbowania, to wypróbujcie, bo naprawdę warto. Nawet Vanish ostatnio mi tak nie wybielił rzeczy jak to. Panie u mnie, u mnie naprawdę schodzą jak ciepłe bułeczki, bo panie je używają do prania firan. Ja akurat używam ich do białych ubrań, więc yy, naprawdę przywracają biel. Jeżeli ktoś będzie miał okazję, proszę sobie spróbować. Następną rzeczą jest żel z Passion Golda. Jest to dwulitrowy żel na pięćdziesiąt siedem prań. E, naprawdę rewelka. Ja całe życie używałam Persila, bo po prostu mamy babcię w Niemczech i było nam prościej. Ale odkąd otworzyłam sklep i wypróbowałam to, e, pachnie tak samo jak Persil, pierze rewelacyjnie i kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt za dwa litry. Jest naprawdę gęsty, naprawdę gęstszy od Persila. Jest jeszcze czar-, yy, <laughs> czerwony żel do czarnego prania i zielony taki uniwersalny. Ten jest akurat Do koloru. Naprawdę jest rewelacyjny. Ja tutaj Wam pokażę zbliżenie, jeżeli gdzieś sobie znajdziecie, to naprawdę zachęcam do wypróbowania tego żelu. Rewelacyjnie pachnie, nawet jeżeli nie dodacie płynu do płukania. I tu są żelki, takie z Bolda. Pokażę Wam też tabletki, bo też są tabletki. Tak wyglądają. Są po dwie sztuki pakowane. Tu to są żelki. Tutaj je otworzymy. Ja je sprzedaję za sztukę złoty dziewięćdziesiąt, całe opakowanie dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt. Oj, no otwierajcie się. Chcę Wam je pokazać, ale jakoś nie bardzo mi to idzie. Są to takie żelki, one nie są przezroczyste, tak jak Persil, tylko takie matowe, ciemno yy, niebieskie. I te żelki ja daję na jedno pranie i nawet czasem, one są z płynem do płukania, tak jak mówiłam, i nawet czasem, gdy zapomnę dodać yy, płynu do płukania, to zapach unosi się rewelacyjnie. Naprawdę pachnie na całe mieszkanie, no naprawdę pachnie super, nawet jak nie dodam płynu. Więc to, szybki filmik zrobiłam ekspresowo. Rzeczy, które Wam pokazałam. Naprawdę wszystkie Wam je gorąco, ale gorąco polecam. Oprócz <laughs> tych kulek. A te kulki, no jeżeli ktoś chce wypróbować, to okej. Ale tak jak mówię, chusteczki z Lenora są boskie. Naprawdę pachną rewelacyjnie. Ja mam akurat wersję zapachową niebieską i żółtą i chyba więcej nie ma. Płyn do mycia podłóg, ja nim myję wszystko, <laughs> tak samo polecam kafelki w łazience, super pachnie. Żel do prania, super, jeżeli to jest tańsza, tańsza wersja, yy, tańsza wersja Persila. Naprawdę biorę też w tym czerwonym yy, żelu do czarnych rzeczy. Nie ma żadnych białych smug, plam ani nic takiego. Tabletki do wybielania też gorąco polecam, bardzo dobre. No i oczywiście Bold i w tabletkach, i w kapsułkach. Naprawdę jest super, więc też gorąco Wam go polecam. No i tutaj te nasze <laughs> kulki, które są w różnych wariantach zapachowych, że tak powiem. Różowo-niebieskie, to są kwiatowe, te są eukaliptusowe, czerwono-białe są chyba z chlorem, coś związane. Potem są zielono-niebieskie leśne, zielono... Bia... nie białe, zielono, jak są morskie? Morskie są takie zielono... jasny niebieski, ciemny niebieski i cytrynowe, żółto-niebieskie. Ale no tak jak mówię, one u mnie kosztują cztery, to kosztuje cztery siedemdziesiąt, to złoty pięćdziesiąt. Tu już Wam pokazywałam. Chusteczki dwadzieścia, za dwadzieścia pięć sztuk jedenaście pięćdziesiąt, płyn cztery dziewięćdziesiąt i ten żel dwanaście dziewięćdziesiąt. Więc naprawdę, jeżeli będziecie mieć okazję wypróbować które z tych rzeczy, to naprawdę gorąco polecam do wypróbowania. Mam nadzieję, że taki szybki filmik dzisiaj z chemią, jakby gospodarczo <laughs> Wam się podobał. Jedna z moich widzek zaproponowała, tak, nie pamiętam jak się nazywa, ale przy następnym filmiku uzupełnię to, kochana na pewno.
Zaproponowała, że fajnie by było taki filmik zobaczyć z chemią gospodarczą, bo nie zawsze przecież siedzimy przed lustrem. I masz rację, kochana, zrobię serię takich filmików, tak jak mówiłam. Mam nadzieję, że ten filmik też Ci przypadnie do gustu. Gorąco Cię pozdrawiam i Was wszystkich, <laughs> więc zapraszam do następnego filmiku. Pa, pa!